Madzia, co się wydarzyło? Ej.
Spieszyłam się. Ale nie przejmuj się.
Jezu, teraz mi jest głupio, że wywieram.
Ja mam zawsze z sobą sprzęt sprzątający, proszę bardzo.
Ale teraz mi jest głupio, bo wywieram na tobie chyba za dużą presję. Ale tak to jest, jak człowiek się śpieszy.
Trochę mnie pogoniłaś, ale to nic.
Dlatego pomogę ci sprzątać, nie ucieknę, żeby nie było.
To jest wpisane w moją pracę. Takie rzeczy się dzieją.
Ale powiem ci, że tak poleciało mocno, więc pytanie, czy jesteś, wiesz... O, ja się skaleczyłam. A!
Uważaj. Krew. Czy jest na sali lekarz? Poradzisz sobie z tym, tak?
Tak, poradzę sobie z tym.
Dobra, ja posprzątam, już nie dotykaj tego.
Dobra, dobra, to ja lecę dalej, kochana, bo bar czeka.
Dobra. Dobra.
Słuchajcie, wesele już za moment, dlatego wsiadam w samochód i jadę po druki do drukarni. Tu nie ma czasu na wysyłki, dlatego odbiorę je osobiście. Mam nadzieję, że pięknie wyszły.
Cześć, Adaś.
Hej.
Dobrze cię widzieć?
Hej, hej.
Słuchaj, jak zwykle mało czasu, więc rozstawiajmy ten bar.
Nie szkodzi, ja już wszystko mam na miejscu, tylko pokaż mi, gdzie możemy to rozstawić.
No, powiem ci tak, no tutaj mamy całą przestrzeń i najchętniej chciałabym to jakoś gdzieś tutaj, no bo tam, wiesz, będą wychodzić goście, więc dobrze, żeby oni byli frontem.
Patrzę tutaj. Wiesz co, odpada totalnie, ponieważ tutaj, jak zobaczymy, jest bardzo duży spadek. Wiesz co, ja mam taką półkę na szkło, gdzie wszystko musi być równo, żeby po prostu nam się to nie przechyliło i spróbujmy coś innego znaleźć, bo naprawdę, no, boję się o to, żeby to wszystko było stabilnie, nie?
Okej. Tylko wiesz co, kurde, bo ja wiesz, tutaj mamy tą ściankę na zdjęcia, ja sobie tak, prawdę mówiąc, wyobraziłam, że goście tutaj, wiesz, drineczek, przechodzą na zdjęcie, pyk i tak mi się składa.
Nie no, miejsce jest super, miejsce jest naprawdę fajne, tylko chodzi o samo ustawienie baru, żeby było równiej.
No dobra, ale rozumiem, że tam nie ma jakiejś takiej stabilizacji, żeby to wytrzymało ten...
Znaczy, nie, ja mam możliwość wyregulowania tego trochę, ale na pewno nie na takiej powierzchni. A zobaczmy tutaj, poczekaj, ja sobie stanę.
Dobra.
Dobra, słuchaj. Tutaj jest najrówniej, zdecydowanie.
Nie masz wyjścia, <laughs> musimy to stawiać tutaj.
Tak.
Ja tutaj widzę, że to jest prosto i ty to dasz radę.
Dobra, <laughs> jak najbardziej, jak najbardziej.
Także ja cię zostawiam i przychodzę na jakby pozytywne wieści.
Dobra, widzimy się, a ja lecę po rzeczy.
Tak jest.